Cześć wszystkim! Witajcie na kanale Brzask Legend. Dzisiaj zabiorę was w podróż do świata pełnego magii i potężnych smoków, które w pradawnych czasach władały niebem i ziemią. Razem odkryjemy niezwykłą opowieść o młodym chłopcu, który pełen odwagi wyruszył, by poznać ich sekrety. I w ten sposób zmienił losy całego świata. Przygotujcie się na niesamowitą historię o przyjaźni, magii i mądrości. W pradawnych czasach, kiedy świat był jeszcze młody, smoki królowały nad niebem i ziemią, władcze i dzikie, a jednak nieskończenie samotne. Te potężne istoty, obdarzone skrzydłami wielkimi jak burzowe chmury i oddechem ognistym jak wnętrze wulkanu, budziły respekt we wszystkich, którzy kiedykolwiek je ujrzeli. I choć mogły zniszczyć wszystko na swej drodze, nie szukały towarzystwa, wybrały samotność, strzegąc jedynie swoich tajemnic i terenów, które były wyłącznie ich własnością. Każdy smok miał swoje ukochane miejsce na świecie, skryte i chronione przed oczami śmiertelników. Jeden zasiadał na szczycie najwyższej góry, wiecznie spoglądając na horyzont, jakby szukał tam czegoś, czego inni nie mogli dostrzec. Inny, schowany w głębi tajemniczego lasu, pilnował pradawnych drzew, które znały historię świata. Kolejny smok patrolował brzegi krystalicznych jezior, a jego obecność wzbudzała szacunek wszystkich żywych istot. Ich ogniste oddechy potrafiły wypalić lasy w mgnieniu oka, a jedno machnięcie skrzydeł wzniecało burzę, jednak żadna z tych potęg nie służyła podbojom ani okrucieństwu. Smoki żyły w izolacji, wyborze, który pielęgnowały przez wieki, bojąc się, że ich sekrety mogłyby zostać odkryte i zabrane. W tych samych czasach w niewielkiej wiosce żył chłopiec, młody, pełen ciekawości i odwagi. Słyszał o smokach tylko z opowieści starszych mieszkańców, lecz każda z tych historii rozpalała jego wyobraźnię. Smoki fascynowały go. Ich potęga i tajemniczość sprawiały, że nie mógł o nich zapomnieć. W końcu postanowił, że musi wyruszyć na wyprawę, aby poznać prawdę o tych legendarnych stworzeniach. Wędrował przez gęste lasy, wspinał się na strome zbocza i przebył lodowate rzeki, aż dotarł do miejsca, o którym mówiły legendy. Do krainy, gdzie żyły smoki.
Gdy w końcu stanął na tej pradawnej ziemi, ujrzał smoka, którego widok odebrał mu oddech. Smok był większy i bardziej majestatyczny niż kiedykolwiek sobie wyobrażał. Miał łuski o srebrnym blasku, które lśniły w promieniach słońca niczym gwiazdy na niebie. Jego oczy były jak dwa głębiny pełne mądrości i tajemnic, skrywające wieki wspomnień i sekretów. Początkowo smok spojrzał na chłopca z dystansem, nieufnie, jakby nie chciał dopuścić do siebie kolejnej żywej duszy. Chłopiec, mimo że czuł lęk, postanowił przemówić. Zapewnił smoka, że nie ma złych zamiarów, że nie pragnie go skrzywdzić ani zdobyć jego skarbów, a jedynie chce się uczyć, słuchać jego historii i poznać świat, który krył się za jego łuskami. Smok, przyzwyczajony do samotności i odrzucający dotąd kontakt z kimkolwiek, poczuł coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczył. Z czasem, widząc szczerość i determinację chłopca, jego serce, twarde jak kamień, zaczęło się otwierać. Dzięki odwadze młodego chłopca smok po raz pierwszy w życiu odkrył, że przyjaźń nie oznacza utraty wolności. Powoli zaczął opowiadać chłopcu swoje historie, dzielić się wspomnieniami o dawnych czasach, o tym, jak narodził się świat i o wielkich bitwach, które przetaczały się przez ziemię, zanim ludzie jeszcze zdążyli postawić swoje pierwsze kroki. Smok mówił o tym, jak natura, niebo i ziemia łączą się w harmonii, a chłopiec, słuchając tych słów, chłonął wiedzę jak nigdy dotąd. Z czasem ich więź stała się tak silna, że smok podzielił się z chłopcem nawet swoim magicznym darem, umiejętnością panowania nad żywiołem ognia. Chłopiec, wpatrując się w płomienie, nauczył się kontrolować tę potężną siłę, stając się pierwszym smoczym magiem, strażnikiem płomieni i dziedzicem sekretów, które znały jedynie smoki. Dzięki tej wyjątkowej więzi chłopiec zrozumiał, że samotność smoków, które niegdyś wydawały się nieprzystępne, była tylko wyborem. Wszyscy bowiem, niezależnie od potęgi i wielkości, pragnęli zrozumienia i bliskości. Od tej pory chłopiec i smok wspólnie wędrowali przez krainy, a ich historia rozeszła się po całym świecie, przynosząc nadzieję i mądrość zarówno ludziom, jak i stworzeniom natury. To spotkanie pokazało, że nawet najpotężniejsze istoty mogą odkryć w sobie potrzebę przyjaźni, a ich magia może służyć nie tylko do obrony terytoriów, ale również dla dobra całego świata.
Dzięki odwadze jednego chłopca świat ludzi i smoków zbliżył się jak nigdy dotąd. Czasem wystarczy jedno spotkanie, by odkryć, że nawet najpotężniejsze istoty pragną zrozumienia. To była pierwsza więź smoka z człowiekiem, która na zawsze zmieniła ich świat. Jeśli ta opowieść przypadła wam do gustu, pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, skomentować i subskrybować kanał Brzask Legend, by nie przegapić kolejnych legendarnych historii. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.